Cześć Andrzej.
Cześć Jacek, cześć.
Andrzej, wiesz co, jestem dzisiaj po live'ie. No jak wiesz, te filmy z tobą są emitowane na kanale Jak to ogarnąć i za każdym razem taka emisja poprzedzona jest live'em. I dzisiaj stanął taki temat, no, temat kobiet, nie będę ukrywał. Mianowicie padło pytanie, czy wtedy, kiedy już będziesz na wolności, czy będziesz chciał ze mną podróżować? To było pytanie widza. Natomiast ja odpowiedziałem, no w największym skrócie, że to będzie zależało przecież nie od Andrzeja, tylko od kobiety, przy której wtedy Andrzej będzie. Jak ty sądzisz, na ile kobieta może mieć wpływ na tego typu twoje decyzje? Ale mów szczerze.
To zależy jaka kobieta. Jeśli chcesz szczerze słyszeć, no to ci mówię, zależy jaka kobieta. Słuchaj, na pewno będzie to miało jakiś wpływ, ale znasz mnie. Wiesz, że zawsze staram się i tak osiągnąć swoje i tak. Jacek, myślę, że ja ze swoją kobietą dogadałbym się, wiesz? Gdybym miał. <laughs>
Czy ty jesteś typem mężczyzny, który lubi być podporządkowany, czy raczej ty wolisz rządzić w związku?
To znaczy, lubię być, kurwa, pod pantoflem, tak, jak się chcesz usłyszeć. Chcę, żeby kobieta przejęła inicjatywę całkowicie, ale jak mi już coś nie odpowiada, to wiesz, co się dzieje.
Pod pantoflem mówisz, no kto by nie chciał. Andrzej, powiedziałeś, że lubisz wtedy, kiedy kobieta przejmuje inicjatywę. Czy w kuchni też? W kuchni też? Oddajesz inicjatywę kobiecie?
Jeśli jest najlepsza w kuchni, czemu nie? Słuchaj, zawsze mogę jakieś ziemniaki pomóc obrać, no ale...
Andrzej, to było pytanie z przymrużeniem oka. No przecież wiesz, o co się pytałem.
<laughs> Dlatego też tak odpowiedziałem.
Andrzej, no tak frywolnie zaczynamy tę naszą rozmowę, ale temat będzie bardzo ciężki. Też jakiś czas temu mówiłeś, że nie jesteś jeszcze gotów, żeby o tym rozmawiać, ale spróbujmy, może dzisiaj się uda. Kinga, jakie to wywołuje w tobie emocje? Czy możesz teraz z punktu widzenia mężczyzny, który siedzi w więzieniu, no na ponad rok najprawdopodobniej, czy możesz spojrzeć jakoś refleksyjnie na to wszystko, co się wydarzyło pomiędzy wami?
Słuchaj, refleksyjnie. Myślę, że tak, ja jestem już gotów na rozmowę z tobą na ten temat, gdyż na dzień dzisiejszy i na resztę wyroku i tak dalej, i tak dalej do przodu. Ja wiem, co ja chcę i na pewno nie chcę już żadnych, wiesz, powrotów. Jak ci mówiłem, nie będę wchodził do rzeki, w której raz się już topiłem. Dzięki. Ja już się tam raz topiłem. Już nie wchodzę. Nie płynę.
Ale sam też mówiłeś, Andrzej, nigdy nie mów nigdy.
Nigdy nie mów nigdy. Tak, Jacek, ale widzisz, można się przebić raz, drugi, trzeci, czwarty.
Bo ja tyle razy się już przewracam. Ale niektórym wystarcza raz, żeby się zastanowili nad tym, co robią. Ja teraz już mam czas, już wcześniej go nawet miałem, żeby się zastanowić i ja wiem, co już chcę. I na pewno nie tego, co było. Na pewno. Tego jestem pewien. Myśląc trzeźwo, bez żadnych wspomagaczy i tak dalej, na pewno już tego nie chcę. Nieważne, co by to było, tego już nie chcę. Tam już nie idę.
Andrzej, gadamy zupełnie szczerze i otwarcie?
Tak, oczywiście, przynajmniej z mojej strony ja to tak widzę i ja nie zmienię zdania. Po prostu ja popełniłem błąd. Czekaj moment. Coś ci... Nagrywaj, nagrywaj.
Co to jest?
Zaczyna się wieczorna impreza.
W więzieniu?
Słyszałeś?
No słyszałem, ale jak może być impreza w więzieniu? No nie żartuj sobie.
No i to tak będzie trwało do godziny 21.
Ale co myśmy słyszeli? Czy to były śpiewy?
Nie no, ktoś wjechał, wiesz, świeży, nie lubią go chyba.
Aha, rozumiem.
<laughs>
Ale w tej chwili więźniowie są już pod celami swoimi, prawda?
Tak, oczywiście.
I są wszyscy zamknięci.
No oczywiście, no ale już przyszła puszka, że ktoś tam wjechał, wiesz, nieodpowiedni. To jakby życzenia.
Życzenia. Czy to znaczy, że więźniowie, każdy z pojedynczej celi przez okno po prostu coś krzyczą, czy wyśpiewują? Czy to tak działa?
Tak działa. Z tym, że nie były to miłe życzenia.
Tak, ja to tak zrozumiałem, ale w takim razie jak się organizuje taką akcję? No przecież ci więźniowie siedzą w różnych celach, oni mogą nawet nie wiedzieć, kto wjeżdża. Mogą nie mieć pojęcia bladego, czy tę osobę należy właśnie tak skrytykować, czy jakoś przywitać miło. Jak to funkcjonuje? Jak to się takie rzeczy rozgrywają?
Jacek, więzienie jest taką instytucją, że osoba, która jest zatrzymana już przez policję, więźniowie już najprawdopodobniej wiedzą, że on już jest zatrzymany i że on tutaj będzie lada dzień. Na niego już jakieś papiery ktoś ma, już do jakiejś sprawy do kogoś zeznawał. Ja nie chcę mówić więcej na ten temat, bo to nie jest chyba dla was, wiesz, takie ważne. To jest rozgrywka między nami, a nim.
Andrzej, wracamy do wcześniejszej rozmowy, do Kingi. Zadałem ci pytanie, czy rozmawiamy szczerze i otwarcie. Wiesz, no bardzo doceniam to, że chcesz o tym mówić, ale ja też chciałem ci zadać trudne pytanie i nawet nie wiem, czy nie będę się musiał z tego wycofać i po prostu je wyciąć. Mianowicie w jednym z filmów, to było drugie nasze nagranie, powiedziałeś: odmawiam składania zeznań. I tak odpowiedziałeś na pytanie o to, czy ty wziąłeś winę Kingi na swoje ramiona. Także to no, po prostu nie chcesz o tym mówić, ale z drugiej strony wtedy, kiedy w sądzie dowiedziałeś się o tym wszystkim, co ciebie spotkało, o tym odrzuceniu, wykrzyczałeś w pewnym momencie coś takiego, przecież ja, to wszystko, co tutaj jest, to przecież ja za nią siedzę. Tak powiedziałeś. I teraz moje pytanie, czy ja...
Do ciebie.
To wycofujemy się z tego.
Nie wycofujemy się.
Możesz w takim razie tę rozbieżność wyjaśnić, że z jednej strony mówisz, że nie będziesz składał wyjaśnień w sprawie Kingi, a z drugiej strony w chwili emocji na sali sądowej, tam gdzie było bardzo dużo osób, tam było wtedy 11 osób, ja to policzyłem, wtedy wykrzyczałeś, przecież ja za nią tutaj siedzę.
No a za kogo? Ja to krzyknąłem do ciebie, nie zeznawałem wtedy, nie, ja nie byłem pytany, nie miałem głosu wtedy, ja to powiedziałem do ciebie.
A
Sąd tego nie bierze pod uwagę, bo ja to powiedziałem do ciebie jako do kolegi, przecież ja kurwa za to siedzę.
ja rozumiem, tylko że problem cały polega na tym, że tej rozmowy będzie słuchało no, bardzo wiele osób. Prawdopodobnie po 6 miesiącach czy po roku będzie to grupa kilkudziesięciu tysięcy osób, może nawet 100 tysięcy osób. Czy ty zgadzasz się na to, żeby to zdanie zostawić tutaj, w tym nagraniu?
Jacek, czy ja składałem przeciwko niej jakieś zeznania?
Nie.
Czy ja mówiłem, że ona tam była ze mną i tak dalej?
Nie.
Więc o co chodzi? Ja nie składałem jej zeznań w stosunku do niej żadnych. Więc może to zostać, no bo ja nie zeznawałem przeciwko niej i w ogóle nie zeznawałem na ten temat. Ja krzyknąłem po prostu w nerwach, przecież kurwa ja za nią siedzę. Za nią siedzę.
Dobrze, to w takim razie może nie rozwijajmy tego tematu. Ja myślę, że widzowie są na tyle domyślni, że będą potrafili sobie sami resztę dośpiewać. Wróćmy do tej twojej perspektywy, którą masz w tej chwili na wasz związek. Byliście ze sobą 2 lata.
No, przerwami na moje więzienie. Odejmij 9 miesięcy od tego. To wcale nie tak długo.
Jak to było? Jak to oceniasz teraz?
Patrząc z tej na trzeźwo na to, nie chcę się wypowiadać na ten temat, jak było, tak było.
No tak.
Ja nie chcę na nią nic mówić, ani na siebie. Ani ja nie jestem święty, ani ona nie była święta i nie będzie. Także jest wszystko okej. Było, minęło, gramy dalej.
W takim razie, Andrzej, skoncentrujmy się na tych pozytywnych wspomnieniach. Co wspominasz najmilej? Co zapadło w twoją pamięć? Co zachowasz na resztę swoich dni, jeżeli chodzi o bycie z Kingą razem?
Ja jestem, Jacek, tak nakręcony, że obecnie, na dzień dzisiejszy, wszystko kojarzy mi się źle. Jeśli już... Ja nawet nie myślę już o niej, wiesz? Jeśli już, wiesz, staram się coś przypomnieć, ja usiłuję się, wiesz, doszukać czegokolwiek coś dobrego, co się wydarzyło. No przeważnie coś się działo, ale źle, źle. Nie ma czegoś takiego, że coś tam, wiesz, się układało, fajnie, super. To takie, kurwa, wiesz, tylko przygłoski tego wszystkiego. A reszta to, gdzie byś nie zaczęła jakaś, dobrze zaczęła się historia, coś się zaczęło układać i nagle, kurwa, wszystko waliło się w dół i było, kurwa, jak zwykle ja byłem winien wszystkiemu, chociaż nie jestem bez winy, jak mówię. Nie jestem bez winy, ale to zawsze ja byłem winny.
Andrzej, rozumiem, wiesz co, widzowie, no, którzy towarzyszyli wam przez bardzo długi czas, podkreślają, że ty byłeś wyjątkowo opiekuńczy w stosunku do Kingi. Czy ty masz świadomość tego, że no, w pewnym sensie parasol taki ochronny nad Kingą rozwinąłeś, dbając o to, żeby było gdzie mieszkać, Też o inne rzeczy.
Jacek, nie. Ja tak nie uważam tak, bo taki sam bym był dla innej kobiety, mojej partnerki, gdyby nie była nią na przykład jakakolwiek inna kobieta, nie? Bo po prostu ja w życiu już, wiesz, straciłem wiele i wiele zepsułem przez moje, wiesz, takie lekceważenie. Dlatego teraz, czy to było Kinga, czy jakakolwiek kobieta by to inna była na świecie, z którą bym był w tamtym czasie, byłbym taki sam dla innej. Jeśli zasługuje ktoś na to, ja chcę być taki. Ja nie robię tego na siłę czy jakoś. Ja ją mam po to, żeby o nią dbać. Ja się nią szczycę, ja chcę się nią opiekować, chcę jej dawać to, co najlepsze. Myślę, że to jest normalne u każdego faceta. Przynajmniej ja tak uważam.
To ja podkreślę to, że ty jesteś typem mężczyzny, który chce się opiekować kobietą, a no pokazałeś to, bo w moim przekonaniu no, bardzo dbałeś o wszystko, o to, żeby było właśnie gdzie mieszkać. Pamiętam, jak te ściany wywalałeś tam, czy no, bardzo wiele innych rzeczy robiłeś, kiedy znosiłeś rzeczy, kiedy budowałeś kolejne miejsca do mieszkania. Andrzej, kolejne trudne pytanie, jak nie chcesz, to nie odpowiadaj na to pytanie. Czy to przyszedł już czas, żeby powiedzieć nawet oględnie o prawdziwym powodzie twojego powrotu do Hamburga z Barcelony?
Możesz powiedzieć. Jasne.
No ale to ty, chcę, żebyś ty to powiedział.
Powiemy. Powiemy, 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 powiemy. Jacek, z drugiej strony, ja ci powiem tak. Ty wiesz, że ja nie wybaczam konfidentom, nie? Wiesz o tym.
No wiem. Andrzej, dla mnie było wielkim zaskoczeniem, że wróciłeś do Hamburga z Barcelony, natomiast pewne rzeczy mi się, powiem ci szczerze, nie kleiły, dlatego że gdzieś tam dotarła do mnie taka informacja, że głównym powodem twojego powrotu do Hamburga jest załatwienie jakichś zaległych spraw. Jak rozumiałem, chodziło o sprawy właśnie z pogranicza sądowych spraw. Natomiast z drugiej strony podkreślałeś cały czas, że wróciłeś z miłości do kobiety. I teraz kilka dni temu powiedziałeś mi o tym prawdziwym powodzie. Dla mnie to było zupełnie szokujące, ale wtedy, kiedy mi to powiedziałeś, to wszystko zaczęło mi się kleić. Więc jak to było z tym powrotem?
Posłuchaj, ja też nie jestem w ciemię bity, a konfidentom jak nie wybaczałem, tak nie wybaczę nigdy. Nieważne, co by zrobili. Moim prawdziwym powodem było to, że ta sprawa, o którą byłem podejrzewany, nie miała jeszcze finału końcowego. Badania to nie wszystko, bo prawo jest takie, że nawet kiedy kobieta powie przed policją, że nie miała ochoty na seks, ale on tak nalegał, że w końcu się zgodziła, to jest już przestępstwo, rozumiesz? Dlatego ja starałem się usilnie, żeby Publicznie powiedziała to, że po prostu skłamała. I osiągnąłem to.
Publicznie, czyli
No widzisz, nawet nagrała to. Dlatego ten tam.
nagrała gdzie? Już pytam jak sędzia teraz. Nagrała gdzie? Mam dokończyć?
Dokończ teraz ty, twoja kolej.
Nagrała na filmie, na kanale Jak to ogarnąć. Kinga, mikrofon jest twój, proszę.
Nasłali na mnie, bo ty wiesz, że ja jestem milicyjna córka, nie? Nasłali na mnie, żebym tylko z nim nie była. Żebym tylko z nim nie była. Mówią tak, mamy to na niego, to, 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 to na niego. Tam chodź do szpitala, ten. Tu zrobimy to, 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 to i to.
Wybaczasz?
Słuchaj, czy wybaczam? Rozumiem, staram się zrozumieć. Staram się zrozumieć. A czy wybaczam? Trudne to jest, ale staram się. Staram się.
Nigdy w życiu nie podałam tego pana o gwałt. W życiu!
Mogę coś zapytać?
Zmusili mnie. Zmusili mnie, rozumiesz? Zmusili mnie, żeby go zniszczyć.
Zmuszałem ją? Nie.
Czy to rozwiązało twój problem definitywnie, problem tego oskarżenia?
Definitywnie jeszcze sprawa nie miała finału. Aczkolwiek powiem ci, jaki będzie miała finał. Ja nie mam wyroku prawomocnego. Odwołałem się od tego wyroku, gdyż mi nie odpowiada jego wysokość. Rok to jest za dużo. Najprawdopodobniej prokuratura odstąpi od zarzutów tylko dlatego, żebym ja wystąpił, odwołał swoje odwołanie. Rozumiesz? Ja wycofam swoje odwołanie, oni odstępują od zarzutów. Kinga zeznała już. Teraz w ogóle będzie nieuchwytna, jak zdaje mi się, bo z powrotem leci w melanż. I to będzie taki finał, że po prostu jest koniec tego wszystkiego, zakończenie nareszcie.
Czyli mimo tego, że w Konstancji na granicy niemiecko-szwajcarskiej nas sprawdzili, ciebie sprawdzili i wszystko było w porządku, mogliśmy jechać w dalszą drogę, ale jednak pewne zaległości czy pewne zaszłości były i twój powrót do Hamburga z Barcelony miał ostatecznie te sprawy zamknąć. Czy ja to dobrze zrozumiałem?
Tak, a tam zostałem tylko dlatego wypuszczony, że oni na tych zarzutach, które miałem, na tym, co miała prokuratura, nie mogli opierać się na stosowaniu mi aresztu. To było za mało. Nie wyszły badania, nie wyszło nic. Zeznania co 2 godziny składane przez nią Coraz były inne, coraz co inne mówiła. Raz, że mnie kocha, za chwilę, wiesz, rozumiesz, takie chora jazda. Także wiesz, oni też wzięli poprawkę na to, co ona w ogóle wygaduje za bzdury. Przed godziną mówiła tak, za godzinę mówi inaczej, a za 3 godziny już zupełnie co innego mówi o czymś innym. Także najlepiej wysłać ją gdzieś na jakieś badania. Rozumiesz?
Andrzej, wtedy po tym, kiedy wyszedłeś z więzienia za pierwszym razem, czy tam za drugim razem, ja już się gubię w tych twoich pobytach w więzieniu, ale w każdym razie wtedy mówiłeś, że prawnicy, sędziowie, prokuratorzy, że oni wszyscy oglądali te filmy i tak no, nie do końca byłem przekonany, czy to tak rzeczywiście było. Natomiast no, sam słyszałem na sprawie sądowej, na której byłem, że sędzia mówił, że oglądał te filmy. On powiedział nawet, użył takiego słowa, że wszystkie filmy oglądał, chociaż mi się wydaje, że to jest mało prawdopodobne, ale no, widać było, że on wie, o co chodzi. Z tego też wniosek, że taki film, który przed chwilką przywołaliśmy, to wyznanie Kingi, że to też może być dowodem w sprawie.
Powiem tak, ten sędzia mnie karał wcześniejszym wyrokiem za inne przestępstwa. I mówił wyraźnie przy odczytaniu wyroku, że on wie, że zostałem niesłusznie skazany. Zgadza się?
No tak.
No on wiedział, że niesłusznie dostałem 8 miesięcy w zawieszeniu.
Rozumiem. Wracając do mojego pytania, czy tego typu nagranie, tego typu wyznanie może być dowodem w tak poważnej sprawie?
W pewnym sensie na pewno dużo pomoże. Bo teraz to już całkowicie już co innego wychodzi, wiesz? Już nie wiadomo, o co chodzi. Ciekawe, co pani jeszcze zezna tym razem, na co genialnego wpadnie, bo teraz, wiesz, przy pomocy i z pomocą nowego partnera mogą wpaść na jeszcze genialniejszy pomysł, wiesz. Także ja czekam na rozwój sytuacji cierpliwie, aczkolwiek trzymam rękę na pulsie, wiem, co jest, będzie dobrze.
Andrzej, zapowiedziałem, że rozmowa dzisiaj będzie ciężka. Ty też jest to rzecz, której ty nie ukrywałeś, zresztą mówiłeś o tym w szczegółach, kiedy kamera była wyłączona, ale ty z powodów swoich odsiadek, które trwały tak dużo, nie masz jakichś wielkich doświadczeń w tego typu relacjach. No i tutaj z tego, co mówisz, z tego, co widzimy, no bardzo się sparzyłeś, ostatecznie zostałeś odrzucony. Jak to wpływa na twoje postrzeganie kobiet na przyszłość?
Jeszcze nie można na podstawie, wiesz, tam kilku niepowodzeń przekreślać wszystko i powiedzieć, a nie, to przecież to nie dla mnie, ja też chcę jeszcze żyć, chcę mieć jakąś kobietę, chcę jakoś, no jak każdy chyba facet, nie? Dlatego, no kurwa, przecież nie zamknę się kurwa w sobie celą i nie będę, wiesz, nie jestem jeszcze wariat, ani szaleniec.
Lecę dalej, no. Szukam, może akurat.
Wiesz co, ja pozwól, że powiem ci o swoich doświadczeniach życiowych, dlatego że kilka lat temu stało się tak, że po prostu byłem sam. No i wtedy usłyszałem takie zdanie od bardzo bliskiej mi osoby, od mojej mamy, że samotność jest straszna. A ja wtedy powiedziałem, jak to straszna? No w ogóle jest super, jest fajnie, no <laughs> wreszcie jestem sam. Natomiast muszę ci powiedzieć, że po jakimś czasie, po 2, 3, 4 latach, ta samotność zaczęła mnie strasznie boleć, zaczęła mnie strasznie doskwierać i no w tej chwili sobie w ogóle nie wyobrażam samotności i doszedłem do wniosku, mając doświadczenia i takie, i takie, że samotność jest po prostu potwornym cierpieniem.
Bywa jeszcze gorsza, wiesz? Samotność w więzieniu jest podwójną samotnością. Bo nie dość, bo to, że otaczają cię koledzy, którzy niby się uśmiechają, niby jest wszystko w porządku, ty z nimi rozmawiasz, jest niby gitara, super, wszystko się układa, tak naprawdę nic się nie układa, na niczym ci nie zależy, ty nie żyjesz. Chodzisz, uśmiechasz się, rozmawiasz, ale ty nie żyjesz. Jesteś martwy. Jesteś martwy. Jesteś sam.
Andrzej, życzę ci wspaniałej kobiety u twojego boku.
Dziękuję. Trzymaj się.
Cześć.
Po prostu było coś takiego, a my cię wyciągniemy z tego bagna, bo on cię tylko na dno ściąga, to, tamto, ten, pomożemy, nie, tylko zeznaj to tak, powiedz to tak, tamto, tamto. To wszystko się da, wiesz, wyjaśnić, wytłumaczyć. Przepraszam Andrzeja za to, że dałam się tak wmanipulować, wiesz. Bardzo przepraszam Andrzeja za to, że tak dałam się zmanipulować, zmanewrować i
Czy Andrzej wybaczył już, czy wybaczy?
przecież to chyba by tego nie było wszystkiego, nie?